Dojechaliśmy teraz samochodem do naszego celu, do kolejki, która wjeżdża na samą górę. Także chcemy wjechać na dach Tyrolu. No dobra, Magdzia, idziemy jak najwyżej można, na razie na piechotę. I stamtąd ruszamy na Eisgrat, a później na szczyt Tyrolu. To nie ma żartu, Magdzia, myśmy ruszyli teraz w górę. Zaczynamy od 1700 metrów, a wjedziemy na 300. Tam jest kolejka na drugą górę. Później pojedziemy. Jest gdzie jeździć na nartach.
Tam z góry, ze stacji zjeżdżają.
Jesteśmy na dachu Tyrolu. A tam jeszcze musimy wejść na górę.
Ja nie wejdę.
Dasz radę, Magdzia. No.
Nie, nie dam.
No i jesteśmy na dachu Tyrolu.
Aha. Aber da jetzt auch schon voll?
Schodzimy tutaj troszeczkę na dół. Czy nie myślałeś, Madzia, że po śniegu będziesz chodzić? Ale dobre buty masz dobre, no. Na śnieg masz dobre buty.
Tu można zjeść kiełbaskę, piwka się napić, popalać na zewnątrz. No cieplutko właśnie tutaj jest. No teraz pod górę. Po śniegu do kolejki idziemy. Madzia, byliśmy tam na górze, tam na górze i tam w dole żeśmy byli. No także troszeczkę spacerśmy tu zrobili, krótki. Żeby tu nie spać, no. No widoki piękne są. Jesteśmy na wysokości 2900 metrów. No to dalej budują. Tutaj kolejką można przyjechać na 2300 metrów. No i tutaj mostek jest nad strumieniem. To tam dalej kolejka prowadzi. A tu jest szlak turystyczny. Tu jest szlak. Szlak numer 102. No teraz przerzucimy się na drugą kolejkę do góry. Przez szyby trochę kiepsko, no tutaj można się wystawić trochę. Tu jakie kamienie, Magdzia. No tędy to byłoby ciężko iść. W takich wielkich kamieniach.
Idziemy w dół.